Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wszystkich znaków na 19 maja na nów księżyca w Byku. Tematem tego nowiu będzie oczywiście radość z życia, jaką bierzemy, umiejętność przyjmowania, tak, radości, obfitości, także zmysłowość i takie właśnie też poczucie piękna, tak, właśnie w życiu codziennym, tak? Więc to są takie tematy na ten nów księżyca. Z tym właśnie jak sobie tutaj jak obcujemy z tym pięknem, tak, na co dzień. Pięknem natury, sztuki i tak dalej. Dobrze. I zobaczymy, jaka tutaj energia ogólna dla wszystkich znaków się pokaże. I mamy tak. Mamy lwa, mamy asa buław i mamy rycerza kielichów. No, fajna energia, bym powiedziała, taka miłosna, namiętna bardzo i ognista. Dobrze, więc tutaj myślę, że będzie to właśnie też dobry czas na rozpoczynanie, na jakieś zwroty, tak? Mogą to być zwroty takie właśnie ku sercu, pójście za głosem serca, jakieś nowe iskry w nowym miejscu, może z nowymi osobami też, dużo namiętności, dużo żądzy, więc też nad tym bym powiedziała, żeby troszeczkę uważać, więc te tematy właśnie związane ze zmysłowością, z tym nowiem w byku, jak najbardziej myślę, że tutaj są też w tej energii ogólnej, tak? Zmysłowość, ogień, takie cieszenie się życiem, tak? I pójście właśnie za tym, za sercem, tak? Więc bardzo fajna energia. Dobrze, zobaczymy jeszcze, jak to się pokaże u poszczególnych znaków zodiaku, więc może jakaś nowa miłość, jakieś nowe otwarcie, tak? I myślę, że dużo radości może to dawać, tak? Więc fajna, super energia.
Dobra, i myślę, że wystarczy. I zaczynamy tradycyjnie od baranków. Baranki mają 5 mieczy, byki królową kielichów, bliźnięta 10 mieczy. Kurczę, no tak, raki, no chyba drugi raz już w tej chwili już pod rząd, bo chyba ostatnio też raki, też mieliśmy pazia mieczy. Lwy 5 kielichów, panny 2 buławy. No jak na tą ogólną energię, to tutaj nie jest za lekko. No byki mają faktycznie fajną energię, a tutaj takie, no i może panny trudniejsze. Wagi asa mieczy, skorpiony maga, strzelce 8 buław, koziorożce 6 denarów, wodniki słońce i rybki 3 buławy. Na spodzie tutaj wszyscy mamy gwiazdę, czyli może to, co się tutaj wydarza w tej sferze właśnie może takiej emocjonalnej, nowych początków, może to jest to, te zmiany tutaj może, które tutaj są, tak, może one właśnie mają nas przybliżać na naszą taką tutaj, na nasze tory, tak? Może tak być. Dobrze, zaczynamy od baranków. Baranki mają tutaj 5 mieczy, tak? Więc tutaj jakieś nieporozumienia, jakieś słowa, które ranią. No, miejmy nadzieję, że to nie w tym procesie, tak? Uważajcie, jeżeli właśnie coś takiego nowego by się pojawiło, tak? To uważajcie nad tymi mieczami. Dobrze byłoby nad tym zapanować, chyba że to jest jakieś stare doświadczenie, tak? I tej piątki mieczy, więc jakby już tutaj starajcie się właśnie z tą energią już inaczej troszeczkę popracować, tak? Żeby się to nie powtórzyło. Może też z innymi osobami macie właśnie takie doświadczenie i tu się coś nowego pojawia, tak? I jest tutaj z waszej strony, czy z tej drugiej strony właśnie zwrot, tak? I pójście za głosem serca, ale jeszcze dobiorę coś wam do tej piątki mieczy.
Jest głupiec, czyli wejście w coś nowego, tak? No dobrze, tak zostawmy. Więc tak jak powiedziałam, może jakiś zwrot, wejście w coś nowego, w coś bardzo obiecującego i takiego właśnie ognistego. No to też panujcie nad tą bestią, tak? Bo tutaj też ta piątka mieczy się pojawiła. Dobrze. Czyli tak mają baranki, a teraz byki. Byki mają królową kielichów, piękna para, król kielichów, królowa kielichów, as buław, namiętność, tutaj te wodne energie, więc tutaj też może się dużo dziać, może jakaś miłość, jakieś sprawy relacyjne też tutaj się mogą pokazywać. Piękna energia. Po prostu korzystajcie z tego. Super. Świetnie. Może właśnie to coś nowego, może jakieś odnowienie, tak? Ale może też, tak jak mówię, no jakiś właśnie zwrot jest tutaj, tak? I zaczęcie czegoś nowego. Albo na nowych zasadach, jeżeli ta sama relacja, to na nowych zasadach. Bliźnięta 10 mieczy. No może być 10 mieczy tutaj taki właśnie zwrot, pójście za głosem tego serca, tak? Więc też może tutaj coś się pojawić, coś nowego, tak? Obiecującego bardzo. Ale ponieważ jest to też taka trudniejsza energia, 10 mieczy też jeszcze tutaj Wam coś dobiorę, jakieś dopowiedzenie dla bliźniąt. No mamy tutaj jeszcze diabła, więc tutaj może być jakieś uzależnienie, jakieś lęki też, może lęki związane właśnie z wejściem w coś nowego, z tym odwrotem, tak, pójściem za tym głosem serca, może to wzbudzać lęk, może też tu być jakieś powiązanie z tym końcem, tak, że tutaj jednak jest jakaś więź, jest tutaj i to może wtedy przeszkadzać jakby w tej ogólnej energii, w tym, co tutaj się wydarza, tak? Więc to też może różnie wyglądać. Następnie mamy raki. Raki, ja mówię, chyba w tamtym, jeżeli chodzi o pełnię w Skorpionie, chyba też mieliście właśnie pazia mieczy. Więc jeszcze tutaj ten element umysłu, bym powiedziała tak, jeżeli właśnie jest to energia i wejdziemy w uczenie się, w dowiadywanie się i tak dalej, może nie szpiegowanie, ale takie właśnie uczenie się bardziej, to jak najbardziej tak. Stawianie granic, no jeżeli coś nowego się tutaj pojawia, no może jest taka potrzeba, tak, ale jeżeli już, to w taki delikatny, bym powiedziała, sposób.
No i uważać na tego pazia mieczy, tak? Żeby tutaj właśnie jak coś się zaczyna, coś nowego, to żeby z czymś tam takim też nie wyskoczyć raniącym, tak? Żeby uważać też na tego pazia mieczy w sobie. No chyba że to, no bo to mogą być osoby, tak? No to nie są na tym samym też poziomie, bym powiedziała. No dobrze. Rydwan, no to trzeba byłoby się po prostu zmobilizować w sobie, tak? Więc myślę, że to jest rada dla tego pazia, żeby po prostu jakoś się wziął do kupy i żeby po prostu no tutaj, żeby zapanować właśnie nad tym paziem, tak? Żeby jednak nie zmarnować tej energii, która tutaj się pojawia i tej szansy, tak? Może na nową relację, może na jakąś nową, też może być biznesową, tak, która tak nas pociąga, tak, więc tak to wygląda. Następnie lwy mają 5 kielichów, też niezbyt łatwa energia, czyli jakiś żal, jakieś po prostu, no mam nadzieję, że to nie chodzi o tą energię tutaj, tak, bo też może być, że tutaj coś się takiego zadziało, albo nie weszliście, nie podjęliście tej buławy i później jest taka rozpacz, tak? Żal, że czegoś tam, że coś Wam przeszło koło nosa, ale też może to być, że jest jakaś to stara sprawa, tak? I tutaj jesteście też w takim procesie jeszcze niezamkniętej jakiejś relacji, jakiejś sprawy, która Wam po prostu na poziomie emocjonalnym ciąży, tak? I wtedy, jeżeli pojawia się jakiś as buław, coś nowego, czy ktoś nowy, no to ciężko jest jakby w to wejść, tak? I wykorzystać to, bo jesteśmy zajęci po prostu, jesteście zajęci rozpaczaniem. I dlatego jeszcze coś tutaj Wam dobiorę, jakaś podpowiedź. 4 denary, czyli też takie zamknięcie się w sobie, więc no, uważajcie, pokazuje się ta energia, więc też starajcie jeszcze 9 buław, czyli taki upór, taki, tak, stanie przy swoim, zamknięcie się. Więc jeżeli coś takiego będziecie czuć, to po prostu, jeżeli będziecie w stanie nad tym zapanować, popracować, no żeby właśnie to, co się pojawia w tu i teraz, żeby Wam po prostu nie przeszło koło nosa.
Dobrze, następnie mamy panny. Panny dwie buławy, jest as buław, dwie buławy, bardzo pięknie. Jest tutaj progres, więc myślę, że podejmiecie buławy, że wykorzystacie tą energię i już będziecie po prostu planować, więc bardzo piękna energia tutaj, bardzo korzystna dla Was. Super. Wagi mają asa mieczy, as buław, as kielichów. Może to, co się tutaj wydarza, może to też być na jakieś olśnienie też tutaj może być, może coś zobaczycie po prostu jakąś dużą właśnie szansę dla siebie i też na poziomie takim emocjonalnym, też triumf, więc myślę, że tutaj też fajnie tutaj u Was może zapracować. Macie trzy żywioły, więc jest tutaj jakaś równowaga. No, więcej może tego ognia bym powiedziała, tak? Jeszcze ziemi brakuje, ale myślę, że to jest dobra energia, tak? A że ten as mieczy i as buław fajnie tutaj mogą razem popracować w tym temacie. Następnie mamy skorpiony. Skorpiony mają super energię, mają maga, więc jakby z tego, co tutaj się pokazuje, myślę, że będziecie w stanie zrobić cuda i na każdym polu to jakby wykorzystać, tak? W danym momencie i jeżeli chodzi, bo to też jest ogólne czytanie, czyli każda osoba może w innej sferze życia to bardzo dobrze wykorzystać, tak? Więc świetnie ten mag też ma taką właśnie, ma tą buławę. Bardzo fajnie może tutaj to wszystko zapracować. Też bardzo dobra energia u Was. I kielich. Cuda mogą się dziać. Super. Strzelce 8 buław, więc może tutaj będzie trzeba szybko zareagować na to, co przychodzi, więc też weźcie to pod uwagę, żeby właśnie to nie przeszło Wam koło nosa. Może u Was jest ciśnienie, tak, żeby coś wejść, zrobić, żeby pójść za głosem serca, też to wykorzystajcie, bo to tylko jeszcze może o tym mówić, że to trzeba zadziałać w odpowiednim czasie, żeby wystrzelić w odpowiednim momencie, tak, że tu w Waszym wypadku czas się też liczy, tak? No i pamiętajcie, że jak już wystrzelicie te buławy, to nie możecie zmienić biegu ich, tak? Super. Też bardzo dobra, korzystna energia, ale tak jak powiedziałam, podpowiedź, działanie w punkt.
Następnie mamy koziorożca. Koziorożec ma 6 denarów, więc myślę, że tu może, jeżeli nie było jakiejś równowagi, tu może zagościć u Was równowaga. Też możecie zwrócić uwagę na tą równowagę. Więc też taka harmonia i już tu macie praktycznie też, macie 3 żywioły, więc bardzo fajnie też to w jakiś tam sposób to uziemia Wam. I też radzenie sobie z tym po prostu, co macie w codzienności. Bardzo dobra, korzystna energia. Wodniki mają słońce, jest to dobra energia, osłabia też tą negatywną, ale słońce jest bardzo aktywne, słońce to męska energia, tu też mamy tego lwa, więc to są dużo ognia, jest bardzo dużo ognia, jeszcze buława, więc żebyście się nie spalili po pierwsze, a po drugie, dlatego właśnie, ponieważ jest tak dużo tutaj tego ognia. Jeszcze dobiorę Wam jeszcze jedną energię, bo tutaj właśnie no, nie ma tej równowagi, tak? No to jest ten kielich jeden, tak? Ale jeszcze coś tutaj, może jeszcze jakaś uwaga, tak? Może też mówić o tym, że coś dobrze, wyraźnie już widzicie, tak? Więc też wtedy bardzo fajnie, tak? Bo widzicie, gdzie chcecie iść, tak? Więc ta zmiana jest taka uzasadniona i jakieś wchodzenie w coś nowego, takiego właśnie bardzo inspirującego. Jest tutaj śmierć chciała wyskoczyć, ale ona się nie odwróciła. No, jakaś tam transformacja, tak? Niekoniecznie ona musi się tutaj objawić. Ponieważ jedna karta wypadła, o, no już nie będę teraz też nie odwróciła się, to powiedzmy, że chociaż zawsze jakaś tam transformacja, fajnie jest się dopasować, tak? Jakaś tam zmiana, nawet powiedzmy drobna, nieraz jest potrzebna. No jest tutaj też ten paź buław, więc bym powiedziała, jeżeli chodzi o ogień, tak, o tego w ogóle tego lwa i o to słońce i tą buławę, po prostu małymi kroczkami, tak? Właśnie, żeby nie za szybko, nie za mocno, tak, bo tego ognia tego jest za dużo. Bym powiedziała, wchodź w to, ale małymi kroczkami, tak? Ucz się i wtedy jakby tutaj myślę, że ta równowaga zostanie zachowana i będzie można fajnie z tej energii tutaj skorzystać. Tylko tak jak powiedziałam, małymi kroczkami, ostrożnie.
I właśnie jako uczeń, a nie wychodzić jako mistrz, ja już tu wszystko wiem i po prostu już działam i rzucanie się. Nie, małymi kroczkami i raczej, żebyśmy stanęli tutaj jako z takim podejściem, że się będziemy uczyć i doświadczać i cieszyć się z tego całego procesu właśnie tworzenia czegoś, tak? Dobrze, następnie mamy ryby. Rybki mają 3 buławy, też dobra energia, też progres. Tu macie Wy nacisk na to, co chcecie przyciągnąć, tak? A więc to, jeżeli wchodzicie w to coś, tak, czy to jest w Was ten impuls wewnętrzny, jest jakaś zmiana, to żeby to też było zgodne z tym, z czego pragniecie, tak? W takiej dłuższej perspektywie, tak? Czy to jest to? Czy jest to realne i tak dalej. Też bardzo dobra energia. No, tak jak powiedziałam, myślę, że tutaj troszeczkę takiej refleksji jeszcze się tutaj by przydało, tak? Żeby się nad tym zastanowić i w taki sposób to po prostu poprowadzić właśnie to coś nowego, tą zmianę, która tu się pokazuje, żeby po prostu, żebyście byli zadowoleni i żeby przybliżało Was to po prostu do celu, tak? No nie powiem, jeżeli chodzi o wszystkie energie, nie są łatwe. Tutaj może byki mają taką fajną energię, skorpiony, koziorożce taką łatwiejszą, tak? No nie jest to powiedzmy taka lekka energia, ale zawsze z każdą można popracować i wyciągnąć coś, tak? I wznieść się właśnie na wyższy poziom i przybliżyć się, tak jak była właśnie ta gwiazda, przybliżyć się na te właściwe tory, tak? Dobrze. Tak wygląda czytanie na nów Księżyca w Byku na 19 maja dla wszystkich znaków. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!